Witam wszystkich, tutaj znowu Viss. E, dzisiaj rano dostaliśmy kolejną część aktualizacji dwa kropka jeden, która hmm, nie wprowadziła wiele nowości, ale na pewno uprzyjemni nam zabawę z sylfami. E, pierwsza dwie rzeczy zostały odblokowane: awans i nauka. Awans polega na zwiększeniu e, gwiazdek i ulepszeniu koloru sylfa. Każde takie kliknięcie kosztuje albo jedną, jeden kamień wzrostu, albo dziesięć diamentów i dostajemy dziesięć punktów. Przy czym też, jak tutaj, ta, tak samo jak tutaj piszę, występuje szansa efektu błogosławieństwa, czyli zamiast dziesięciu dostajemy pięćdziesiąt. To się do, dosyć często zdarza. I teraz tak, jeżeli każda kolejna gwiazdka potrzebuje ileś z tego, tych punktów. W tej chwili mam jedną gwiazdkę, jeśli bym uzupełnił cały pasek, skoczyłaby mi druga, druga gwiazdka, później znowu kolejny pasek, trzecia, czwarta, piąta. Kiedy już mamy pięć gwiazdek, znowu musimy uzupełnić pasek i dostajemy kolor wyżej, czyli najgorszy jest biały, później jest zielony, niebieski, fioletowy i złoty. Na każdy kolejny level coraz więcej tych punktów więc trzeba włożyć, a w tej chwili nie ma możliwości dostania tych kamieni wzrostu, chyba że z eventu yy, awans duszy mścicieli, na który trzeba po prostu wydać mnóstwo diaksów, żeby dostać yy, niebieskiego sylfa albo fioletowego, albo nawet złotego. I tutaj stąd te kamienie wzrostu tam kilka wypada. Jakieś tam skrzynki. Yy, Na zielony kolor bardzo łatwo. To jest około koszt około stu zakluczonych diamentów. Także to można sobie bez problemu zrobić. Yy, Wyżej już, już jest gorzej, no ale, ale w miarę, w miarę to idzie. Yy, Kolejna nowość to jest nauka. Po osiągnięciu przez naszego sylfa pięćdziesiątego piątego levelu, na przykład na Gai jeszcze nie mam pięćdziesiątego piątego i tu nie mogę kupić, ale na Iris mam. Mogę zakupić y, jakiś skill. Tu mamy wszystkie bierne, y, tu mamy dwa bierne i reszta to jest aktywne. Trzy bierne są, przepraszam, trzy bierne i reszta aktywne. Y, te skille wahają się od stu dwudziestu do dwustu czterdziestu diaksów, też można kupić za zakluczone diamenty. Y, kupujemy, tu nam się pojawia ta y, umiejętność, klikamy nauka i teraz, jeśli nie zaznaczymy tego, ten skill zostanie losowo podrzucony pod którejś z tych trzech. Jeśli zaznaczymy, yy, zużyjemy dodatkowo dwieście diamentów, ale mamy pewność, że ten skill skoczy nam w puste okienko. No chyba że już nie mamy, nie mamy pustych okienek, no to wtedy i tak będzie losowo nam zamieniało. Yy, wprowadzono dwa nowe sylfy, Gaia i Amazonka. No to może zaraz pokażę yy, wyspy. Dodano dwie nowe wyspy, dzięki którym możemy je zdobyć. To jest dokładnie tak samo polega, zdobywamy sześćdziesiąt esencji i możemy, możemy wymienić na sylfa.
Dobra, to ty już tu biegnij do drugiego piętra. Yy, p, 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 p. Może jeszcze takie krótkie omówienie. Gaia, magiczny sylf, bardzo dobry dla łuczników i wojowników. Yy, bije przede wszystkim w jednostkę, nigdy, znaczy ma, bardzo mało ma skilli obszarowych. Yy, bardzo dobry wybór na, na basztę prób, na yy, arenę bogów. Tam, gdzie musimy uderzać w jeden cel jak najmocniej. To jest bardzo dobry styl wtedy do tego, bo rzeczywiście ma bardzo mocne te skille. Amazonka bardzo podobnie, tylko bije fizycznie. Zalecana dla magów, chociaż jak już zapewne kiedyś tam mówiłem, kilku, wiele magów też chodzi na, na Gai. Ze względu na to, że po prostu wtedy im łatwiej walczyć ze strzelcami i z wojownikami. Yy, praktycznie skille ma identyczne jak, jak Gaia. Yy, jedyna taka znacząca różnica to jest to, że przy S C yy, może trafić dwóch przeciwników, chociaż nie musi, jednego albo dwóch, ale ma za to trochę mniejszy damage niż Gaia. To w sumie, to w sumie wszystko. Tak samo użycie, te, też dokładnie tak samo jak Gaia, kiedy musimy, kiedy nie bijemy się na, na kilku, tylko najczęściej na, przeciwko jednemu walczymy. Chociaż na arenie trzy na trzy też się całkiem sprawdza yy, Amazonka. No, tak wyglądają wyspy. To są nasze Gaje, tam wcześniej były Amazonki. Już więcej wysp nie będzie. Yy, jeszcze jeden sylf będzie, to jest Hades, to jest też yy, sylf eventowy. Tutaj już w sklepie nawet są yy, skille do Hadesa, czyli Hades zostanie wprowadzony. Yy, może jeszcze tak pokrótce omówię, jakie skille, jakie skille warto kupywać dla poszczególnych sylfów. Teraz tak, yy, dla Fauna nie powiem, ponieważ Faun moim zdaniem jest jedną ze słabszych postaci i nigdy się nie interesowałem, co należałoby na niego kupić, co jest odpowiednie. Yy, tak samo Apollo też na razie nie doradzę. Czekam jeszcze, jak mój znajomy to przetestuje, zapewne, zapewne wtedy będę wiedział trochę więcej. Na razie mogę Wam powiedzieć, jakie skille warto kupić dla Gai i Iris. Dla Amazonki też zaraz tutaj zobaczymy, ale po kolei. Najpierw Iris. Polecam kupić Deszcz Modlitwa. To jest obszarowe leczenie, sto trzydzieści trzy procent plus pięćset, czyli naprawdę potężne leczenie. Coś podobnego do Błogo dla magów.
Yy, biegły wody daje nam szansę do dosyć wysoką na oszołomienie na jedną turę przeciwnika po użyciu naszego ulti, czyli eski. Yy, I teraz piąty skill, czyli mamy te trzy podstawowe, plus deszcz, plus drugi pasyw. I jeszcze zostaje nam jedna, jedna, jeden slot dla aktywnego skilla i to jest albo tarcza lodu, to jest, działa jako czyszczenie, albo niszczące tsunami, to jest obszarówka z całkiem, całkiem sporym damage'em. No, reszty, reszty raczej, raczej nie polecam, są średnie, średnie te, te reszta pozostałe skille. Dla Gai polecam tak. Jeśli chodzi o pasyw, gromadzenie wysokiego ciśnienia. Za każdym razem jak nasza Gaia zostanie uderzona, ma pięć procent większy damage. Czyli stakuje do pięćdziesiąt procent. Grzmot boskiej kary dodaje spory damage i dodatkowo ma szansę wyłączyć skill przeciwnikowi, że nie może go użyć. Też bardzo przydatne. Ząb grzmotu, też bardzo dobry skill. Uderza tylko i wyłącznie w przeciwnika i zadaje dwadzieścia tysięcy obrażeń jego jednostkom. Bardzo fajny, długi cooldown, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny skill. A teraz dla, dla Amazonki. No i tu jest problem, bo zwiększenie żadnych obrażeń, zwolnienie czasowe obrażeń, możliwość odbicia żadnych obrażeń. Na pewno któryś z tych pasywów jest całkiem, całkiem mocny, któryś z tych trzech. Nie jestem w stanie wam teraz powiedzieć, który jest najlepszy, to bym musiał po prostu przetestować. Jeżeli będę miał jakiś na zbyciu diaksy, to na pewno to zrobię. Yy, Smok płomienia piekła, z tego co pamiętam, to jest bardzo dobry skill. Yy, zadaje damage i zwiększa nam yy, obrażenia w kol-, na kolejną rundę, czyli przed eską to odpalamy i zwiększamy sobie damage. Bardzo, bardzo fajny skill. Yy, nie wiem, pamiętam. Zresztą niestety wam, niestety wam za dużo nie powiem. Ale jeżeli miałbym kupować skill, to na pewno bym kupił tą umiejętność Smok Płomienia Piekła. Myślę, że to jest bardzo, bardzo przydatne. No i to na razie tyle. Więcej, więcej nie jestem w stanie wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że troszeczkę wam przybliżyłem, jak te sylfy działają, jak to wszystko wygląda. Może jeszcze pokażę wam Gaię w akcji.
Mm, Launch. Wybierzemy sobie może kogoś słabszego. Nie chcę się bić jakimś... O, Soguda sobie walniemy. Nie wiem, jakie skille mam. No dobra, mogą być takie. No i zaraz zobaczycie, jak, jak to wygląda. No widzicie, ściągłej bijemy po trzy tysiące sześćset. Oj, chyba mi zabierze szał, nie zdążę. Tak, niestety. Zmienimy jedynkę. Myślę, że powinienem z nim wygrać spokojnie. Nawet pomimo zabrania tego szału. Co z, z drugiej strony jest bardzo, bardzo denerwującym skillem. Przeróbkę puszczę i zaraz się zamienimy w sylfa. Ok, zaczynamy z jedynki. Widzicie? osiemnaście tysięcy łącznie dodałem z jednego skilla. Teraz zobaczymy z eski. Mam nadzieję, że wejdzie kryt. Myślę, że będzie, będzie po, po walce. No, niestety unik wszedł, ale i tak dwadzieścia osiem tysięcy. Więc S K nam za dużo nie zrobi. I dobijemy go piorunkiem dwadzieścia siedem tysięcy. I tak to wygląda. Eee, mam nadzieję, że się podobało. Mm, nie wiem, czy Amazonkę wam pokazywać. Nie, to już sobie wam nie będę pokazywał, chociaż no w sumie mogę wam pokazać Amazonkę jeszcze. Może jakiegoś maga znajdziemy. Piotrosław jest strasznie... No dobra, mogę Piotrosława, ale to... Zamienimy sobie skille trochę. O, Justynę walniemy. Dobra. I też taki mały protip dla, dla strzelców. Na pojedynczej arenie warto tego zamrożenia używać. Teraz zobaczcie dlaczego. No, wchodzi zamrożenie. I teraz my uderzymy raz. Uderzymy drugi raz. A przeciwnik tylko raz. I teraz my znowu uderzymy raz, dwa. Raz. I dwa. A przeciwnik tylko raz. Teraz spróbujemy. Myślę, że deski padną. Tak jest. Spróbujemy S K odpalić. siedem tysięcy. To jest bardzo słaby sylwon, jest na białym kolorze, u mnie na czterdziestym levelu, także nie ma co tutaj się trzydzieści tysięcy. Bardzo ładny, bardzo ładny damage. No i dobita. Dobra. To by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. I do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.